Pytania w angielskim to było coś, przestawiało się is, to are na początek, inwersja, konwersja. Coś tam trzeba przestawić w kolejności zdania, ale to tyczy się zdań z to be. Czyli ja jestem, oni są, wy jesteście. Czyli mamy ten element, że coś jest, coś lub ktoś coś robi, tak? To wtedy prosta inwersja. She is nice. Is she nice? My parents are rich. Are my parents rich? Ale są też przecież inne rodzaje zdań. Najczęściej w present simple, kiedy mówimy I like you, to w pytaniu musimy coś dodać. Co musimy dodać? Ten nasz operator do. So do I like you? Do you like me? To pewnie już znasz i do tego momentu jesteś teraz na bieżąco. Trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli ona, ono, to. Tam do zamienia nam się w does. So she likes me, but does she like me? I wtedy to do tak jakby zabiera to s z czasownika. Jeżeli jesteś osobą początkującą i teraz nie za bardzo wiesz, o czym ja mówię, spokojnie, to są podstawy, to bardzo szybko nadrobisz. Małe problemiki zaczynają się w sytuacji, gdy mamy pytania otwarte. Bo zobacz, to były pytania zamknięte. Do you like me? Czy lubisz mnie? Yes, I do, możesz odpowiedzieć. Yes, I like you. Czy na przykład, does she have a car? Czy ona ma samochód? Yes, she does. Tak. Dlaczego odpowiadam she does? Bo w pytaniu było does she have? Mógłbym oczywiście zapytać has she got? Wtedy ktoś by odpowiedział yes, she has. Tyle opcji, tyle możliwości w języku polskim też. Czy masz, czy posiadasz. No ale dobra, co to są te pytania otwarte? To są takie pytania, na które nie odpowiadamy zazwyczaj tak lub nie. A więc takie, które najczęściej zaczynają się na what, when, where, why, who i how. I sprawa tak naprawdę jest prostsza, niż by nam się wydawało, chociaż my, uczący się, czasem to sobie lubimy skomplikować i przez to trochę wprowadzamy się w błąd. Już Ci pokazuję, o co chodzi. Takie pytanie ogólne. Do you eat breakfast? Pytanie ogólne, czy jesz, a właściwie, będąc bardziej konkretnym, czy jadasz śniadanie? Do you eat breakfast? Do you eat breakfast every day? You can respond yes or no. Or sometimes. Yeah, but yes or no are these two responses you usually would say. But I could also ask you, what do you eat for breakfast? What do you eat for breakfast? Czyli co jesz na śniadanie, widzisz? I to jest pytanie otwarte. You shouldn't answer no, yes. Czyli zobacz, konstrukcja tak naprawdę jest bardzo prosta, bo do tego naszego pytania zamkniętego wystarczy, że dodamy to what. Czy na przykład gdzie jadasz śniadanie? To wtedy się zapytamy where do you eat your breakfast? Czy na przykład when do you eat your breakfast? Kiedy jadasz to śniadanie? At seven? At ten? When do you eat your breakfast? Czy nawet można by się zapytać how do you eat your breakfast? Tak, czyli jak? Jak jesz swoje śniadanie? I don't know, maybe you're standing. Może sobie na stojąco jesz to śniadanie. No i takie, jak zwykle, małe pocieszenie. Nawet jeżeli coś pomieszasz i powiesz tak, when breakfast you eat. Totalnie połamane, totalnie niepoprawne. Jak myślisz, twój rozmówca cię zrozumie? Owszem, zrozumie. Słowa kluczowe you, breakfast, eat. Eating your breakfast when?
No już nie mogłem bardziej skomplikować. Ach, teraz pewnie nauczyciele angielskiego zagryzają zęby i wyrywają sobie włosy z głowy. Ale moim zadaniem jest sprawić, że ty przetrwasz w angielskim i zrobię to, choćbyśmy mieli najbardziej niepoprawnie mówić, to później z czasem będziemy eliminować te błędy, uczyć się poprawnych zdań, żeby brzmieć lepiej. No ale od czegoś trzeba zacząć. Ale zakładam, że oglądając ten materiał, ty mimo wszystko chcesz brzmieć lepiej, chcesz brzmieć poprawnie. Mam dla ciebie rekomendację, musisz sobie po prostu wykonać kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt przykładów tego typu i później wejdzie ci to w krew. Więc kiedy pojawiają się te problemy? Kiedy my sobie utrudniamy z tym życie najczęściej? Najczęściej, kiedy dochodzi nam does. Tak, z tym does, czyli trzecia osoba liczby pojedynczej, także w pytaniach. Dlaczego? Bo popatrz, tak jak w pytaniach otwartych, mówimy tak, she works at, she works at A B C Company na przykład, czyli ona pracuje, she works. Natomiast pytając, czy ona tam pracuje, to powinniśmy zadać does she work? Does she work? Bo z tego works S zabiera nam się do do, prawda? I tworzy nam się takie does. Tak w wyobraźni to nawet nie widzimy, że to jest inaczej zapisane. Does. To do zabiera nam S z czasownika. No ale czasem my byśmy mówili tak, na przykład do she likes, tak, byśmy chcieli zakombinować, albo does she likes, does she works, czy na przykład do your father, a to jest podchwytliwe, bo your father to tak naprawdę jest he, więc powinniśmy powiedzieć does your father work, nie works, does your father work? I widzisz, gdy szybko to chcemy wykonywać, to czasem wychodzą na takie twory jak y, do your father works, czy na przykład twój pies je kości, do your dog y, eats, Mm-mm, pies, twój pies konkretnie, to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, tak. So does your dog eat bones? Tak powinniśmy powiedzieć. I to oczywiście były pytania zamknięte. We can say yes or no. W pytaniach otwartych dodajemy to what, when, why, where, how. To możemy rozwijać. How often, jak często, czy how much, how long i tak dalej. Zatem tak naprawdę to nie jest takie trudne, bo wystarczy, że dodamy sobie to słowo pytające, najczęściej zaczynające się na W, jedno z H, no i mamy pytanie otwarte. To żeby naszych ćwiczeń stało się zadość, to przerobimy sobie kilka takich pytań, ok? Ja poproszę Cię o przetłumaczenie czegoś, a później wspólnie spróbujemy to przeanalizować. Co Ty na to? Natomiast jeżeli ten materiał Ci się podoba i z jakiejś przyczyny musisz nauczyć się gramatyki, nie wiem, egzamin, mieszkasz już za granicą długo i warto by sobie to było poukładać, czy po prostu chcesz lepiej brzmieć po angielsku, Grammar Pack to jest rozwiązanie dla Ciebie. Tak, Enlinado Grammar Pack, tam tłumaczę gramatykę od podstaw w taki właśnie sposób. Najprostsze rzeczy, jeżeli wcześniej z tym, co mówiłem na początku, nigdy nie zdarzyło Ci się spotkać, to przerobisz te wszystkie rzeczy. Dlaczego ona zawsze się śmieje? Takie pytanie. Dlaczego ona zawsze się śmieje? No więc, dlaczego? To why? No i tu tak naprawdę byśmy zapytali, czy ona zawsze się śmieje? Możemy od tego zacząć. Czy ona zawsze się śmieje? Więc mamy operator do na początku. A, to jest ona. Does she always smile? Yes, she does. But why? Why does she always smile? Widzisz? Why does she always smile? Czy moglibyśmy zapytać, why is she always smiling? Dlaczego ona zawsze jest śmiejąca się w nieco innej konstrukcji? Moglibyśmy. Trochę będzie inne znaczenie, ale to niuans. Te pytania w present simple są takie bardziej ogólne, tak? Że nie dzieje się to teraz. Lecimy z następnym pytaniem. Jak uczysz się angielskiego?
Jak uczysz się angielskiego? Ty? No bardzo proste pytanie. Możemy zacząć od tego. Uczysz się angielskiego? Do you learn English? Do you learn English? Ale jak? How do you learn English? How do you learn English? Oto teraz coś takiego trudniejszego, takiego na maksa trudniejszego. Co twój brat robi wieczorem? Co twój brat robi wieczorem? Tak, tak ogólnie pytamy, co on porabia wieczorem? Może gra w gry komputerowe, może chodzi na siłownię. No i tu będziemy mieli dwa razy do, ale w nieco innej formie. Mamy operator do jako takie nasze czy, umowne czy i your brother to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, tak? On. So does, does. Ok, od tego byśmy zaczęli pytanie zamknięte, ale mamy pytanie otwarte. So what, what does your brother do? What does your brother do? Co twój brat robi? No i wieczorem, in the evening. What does your brother do in the evening? Co twój brat robi wieczorem? Mamy to? Udało się przetłumaczyć? Jeżeli ten materiał z luźnym podejściem do gramatyki Ci się podobał, koniecznie coś po sobie pozostaw, daj mi znać w sekcji komentarzy. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!